A obok krzyża Jezusowego stały matka Jego i siostra matki Jego Maria, żona Kleofasa, i Maria Magdalena. Kiedy więc Jezus ujrzał matkę i stojącego obok niej ucznia, którego miłował, rzekł do matki: Niewiasto, oto syn twój. Następnie rzekł do ucznia: Oto matka twoja. I od tej godziny uczeń wziął ją do siebie. Cierpienie Chrystusa na krzyżu i cierpienie Maryi pod krzyżem. Mimo bólu trwała odważnie. Ileż razy musiała szlochać z jękiem, opłakując swego syna i wołając: Jezu, synu mój, pozwól mi umrzeć z Tobą i za Ciebie, synu mój najmilszy. Pisze święty Bonawentura. Mimo swego dramatu Maryja nie krzyczała, nie dostawała spazmów, nikogo nie oskarżała o śmierć syna. Ona stała pod krzyżem, mężna trwała, jak biblijne niewiasty. Ile trzeba odwagi, męstwa i hartu ducha, by trwać, patrząc na cierpienie syna, osoby najbliższej. Nic już nie można zrobić. Żadnego działania, żadnego ruchu. Aktywizm nieaktualny. Pozostaje trwanie z Jezusem w sytuacji trudnej i tragicznej. Z tego bólu, z tej ofiary Maryi współcierpiącej z Chrystusem wypływa działanie, dalsza droga Maryi i uczniów Jezusa. Chrystus chce, by Maryja swoją miłość przekazała Kościołowi. Matka Chrystusa zostaje matką Kościoła.
Jan, umiłowany uczeń Jezusa, w imieniu nowego, odkupionego człowieka wziął ją do siebie, do swego domu, do swego serca, do swego umysłu, do swej codzienności i świętowania, do swego odpoczynku i pracy. Nikt nie przełoży Ewangelii na codzienność lepiej niż Maryja. Nikt też nie nauczy życia w obecności Bożej lepiej niż Maryja. Jan, jak również inni apostołowie i uczniowie, mieli to szczęście, że spotykali się z Matką Jezusa. Mogli jej słuchać, a czasem może podglądać, podpatrywać, tylko pozazdrościć. Ale czy na pewno? Przecież należymy do tej nowej generacji ludzi odkupionych najdroższą krwią Chrystusa. Możemy zaprosić Maryję do swego życia, a ona zadomowi się u nas wraz ze swoim Synem Jezusem i przyniesie dary: pokój, dobroć, miłość, cierpliwość, radość i męstwo. To męstwo, które pokazała stojąc pod krzyżem. To męstwo, którego tak bardzo brakuje dzisiejszemu człowiekowi. Dlaczego nie nazywasz mnie królową Polski? Ja to królestwo bardzo umiłowałam i wielkie rzeczy dla niego zamierzam, ponieważ osobliwą miłością płoną do mnie jego synowie. To powiedziała Matka Boża do ojca Juliusza Mancillego, który był mistrzem nowicjatu świętego Stasia Kostki i oczywiście jezuitą. Stwórzmy więc przez modlitwę i ofiarę odpowiednie warunki, by Maryja mogła zadomowić się w swoim królestwie, czyli w naszych domach i sercach, aby te wielkie rzeczy, które Maryja zaplanowała dla nas, mogły się ziścić. Amen.